Proszę, daj mi jakiegoś fajnego przyjaciela. Agata? Przecież to jest wariatka, nie ma opcji nawet.
Mariusz, wybrałeś swojego najlepszego przyjaciela?
Nie, jeszcze nie. Dostałem Agatę, tą wariatkę. Odmówiłem. Boże.
Cześć, Mariusz.
O, Agata.
A czemu ty mnie nie wybrałeś jako najlepszego przyjaciela?
Wiesz co? A tak, już idę, <laughs> wołają mnie.
Ty nawet mnie nie wybieraj jako najlepszego przyjaciela, rozumiesz?
Kevin, jakbym miał taką opcję i by to była moja ostatnia szansa, to bym chyba wolał umrzeć, wiesz?
Nie, że coś, ale ja już wybrałem swojego najlepszego przyjaciela i jest to...
Wiesz co, nie obchodzi mnie to. Nauczyciel od angielskiego? Przecież to jest nienormalne. Nie ma takiej opcji. Przepraszam, a co się stanie, jeżeli nie wybiorę najlepszego przyjaciela?
Mariusz, masz 3 szanse. Jeżeli nie dokonasz wyboru, umierasz.
Więc muszę zaakceptować swój kolejny wybór, bo zniknę. Kevin?